Cześć wszystkim. Dzisiaj poznamy siłę procentu składanego i jak istotną rolę odgrywa on w inwestowaniu. Zobaczymy, jaki wpływ na całkowity zwrot z inwestycji ma czas i stopa zwrotu. Podobno nawet sam Albert Einstein nazwał procent składany ósmym cudem świata. I ja się z nim muszę zgodzić. Dlaczego? Zapraszam do świata magii i matematyki. Procent składany w kontekście inwestowania to nic innego jak lokowanie otrzymywanych odsetek, dywidend czy zysków kapitałowych ponownie w aktywa inwestycyjne. Zabieg ten nazywany jest też często reinwestowaniem i ma on ogromne znaczenie na całkowity zwrot z inwestycji, zwłaszcza w długim horyzoncie czasowym. Załóżmy taką hipotetyczną sytuację. Tomek i Romek zainwestowali swoje 10 tysięcy złotych na 10% rocznie. Po roku obaj mają 10 tysięcy wcześniej zainwestowane i 1000 odsetek. Łącznie obaj mają po 11 tysięcy. W następnym roku Tomek postanowił znów zainwestować wcześniejsze 10 tysięcy, natomiast Romek stwierdził, że będzie reinwestował wszystkie zyski wypracowane wcześniej, czyli ten poprzedni 1000, który zyskał w odsetkach. Po kolejnym roku Tomek ma łącznie 12 tysięcy, ale Romek, dzięki temu, że poprzednio uzyskane 1000 złotych również i w tym roku pracowało na niego, ma już na swoim koncie 12 100 złotych. O 100 złotych więcej od Tomka. Po 10 latach Tomek ma łącznie 20 tysięcy. 10 tysięcy kapitału początkowego i 10 wypracowane w odsetkach. A Romek? 25 937 złotych. O prawie 6 tysięcy więcej. Jeśli panowie kontynuowaliby swoją strategię przez kolejne 10 lat, Tomek miałby już 30 tysięcy złotych, natomiast Romek 30 tysięcy złotych miał 8 lat wcześniej. Dziś Romek ma już o 67 tysięcy złotych. Tak działa właśnie procent składany. Im dłużej reinwestujemy zyski, tym większy zwrot otrzymamy na koniec. Wejdźmy teraz na chwilę do Excela i zobaczmy to na wykresie. Pobawmy się trochę takimi parametrami jak stopa zwrotu czy czas inwestycji. No więc tak jak widzicie, tutaj mamy podsumowanie tego przykładu z Tomkiem i Romkiem, gdzie zainwestowali początkowo 10 tysięcy. Tomek dodawał tylko odsetki, ale już nie reinwestował tych odsetek, a Romek rokrocznie reinwestował. No i mamy tutaj ten wynik. Zobaczmy teraz, jaka różnica by była, jakby kontynuowali o kolejne 10 lat. Tu widzimy, że Tomek uzyskał 40 tysięcy, a Romek już 174 tysiące. Jak widzimy, im dłużej reinwestujemy nasze zyski, tym więcej osiągniemy na koniec inwestycji.
Możemy nawet sprawdzić i 40 lat. Po 40 latach Romek miałby już prawie pół miliona przy tej hipotetycznej sytuacji. Dobrze, teraz sprawdźmy, jak na całkowity zwrot z inwestycji, czyli powiedzmy ten po 20 latach, ma stopa zwrotu, bo to też jest bardzo ważne. Zobaczcie, jeśli stopa zwrotu wynosiłaby tylko 1%, reinwestycje nie dają już takiego efektu, gdyż ten 1% dość długo musi się rozkręcać, także tutaj nie ma większej różnicy, 200 zł przez 20 lat. Natomiast jeśli zrobimy sobie 15%, przy 15% różnica jest dużo większa niż przy 10. I tak właśnie tą stopą można by było się bawić. Na przykład 20%, różnica już jest ogromna, ponad 300 tysięcy. Także to też na to trzeba zwrócić uwagę. Można powiedzieć, że chodzącą ikoną procentu składanego jest sam Warren Buffett, często nazywany wyrocznią z Omaha. Urodzony w 1930 roku, zaczął inwestować swoje pierwsze pieniądze w akcje, mając 11 lat. Mimo tego, że dorobił się pierwszego miliona dolarów w wieku 30 lat, to ponad 99% swoich pieniędzy zarobił po 52 roku życia, a to za sprawą właśnie między innymi procentu składanego. Mam nadzieję, że film ten wyjaśnił Ci, jak istotną rolę odgrywa procent składany w budowaniu własnego majątku i zmotywował, żeby wreszcie zagonić swoje ciężko zarobione pieniądze do pracy. Nie zwlekaj, każdy kolejny rok zwłoki statystycznie zmniejsza Twoją szansę na zostanie milionerem. Jeśli chcesz więcej tego typu filmów, to daj proszę lajka. Zapraszam też do mojego pierwszego odcinka, gdzie zobaczysz, ile mam aktualnie zainwestowanych pieniędzy i gdzie jestem w drodze do wolności finansowej. Powodzenia!